Ędward Ącki, ciepłe rączki, choć dziś to właśnie to znaczy. Myśląc Ącki, myślimy rączki. Myśląc Ącki, myślimy rączki. I rączki myślimy Ącki. Tu na pokoju mi się dobrze chodzi. Ędward Ącki, chłopaki, tak? O to chodzi. Nie stój tam, nie lansuj się na Chmielnej. Tak, tak, weź tam na złap, tutaj panią za rękę, tak kolego. I tych tutaj też witam, może sceptycznie nastawieni, ale oni też na swój sposób uczestniczą tutaj w tym marszu. Hej! Jesteście tutaj, widzę was, tak? Witam wspaniale trzech chłopców z subkultury emo, z wąsami po prostu na oczach. O to o nich też mi chodzi. Witam heavy metalowców. Przedstawicieli po prostu. Czekajcie, za moment wypuszczę gołąbki pokoju. Spokojnie. Moi drodzy, jeszcze jakieś dwieście metrów i zamkniemy klamrę, czyli ten łańcuch właśnie połączymy. Trzymajcie się tej stronie, ale połączymy wtedy łańcuchy dwa. Ten pod siedzibą premiera i ten tutaj. I po prostu pojadę potem w kierunku Donalda, żeby tam się po prostu łączyć i spiąć całą klamrę. Wszystkich. Za moment wypuszczę. Będzie uroczysty moment gołąbki pokoju. Wiedziałem, że przyjdziecie. Wiedziałem, że będziecie. Witam was serdecznie, wasze jasne, skupione, mądre twarze. Moje cudowne, kochane dziewczyny, chłopcy, panowie, babcie, dziadkowie, tak i teraz uwaga, moi drodzy. Tutaj jesteśmy, gdzie są dwa pałace. Chwyćcie teraz te pałace za kanty, za ryny, za klamki. I uwaga, moi drodzy, i tak. I teraz dokona się zamknięcie tej, tego wspaniałego łańcucha ciepłych rąk. Puśćcie hymn, a my ciągniemy za pałace. Trzy, cztery. Trzy, cztery, tak. Dobrze. Jest. Jest, dobrze, idzie. Nie, to tamto. Tak. Tutaj. Jest. Tu pod Ministerstwem Gospodarki. Uważajcie, dwa pałace się zamykają. Uważajcie. Stop, stop, stop. Ten pan w tą stronę. Uwaga. Jest, tak. Dajcie mi Donalda, dajcie mi Donalda. Tych tekturowych, dawajcie tekturowego Donalda. I lekarz, zaraz ich umieścimy w pałacach. Super, tak.
Dajcie mi ich tutaj! Dobrze, tak, wspaniale, że lecą. Dajcie mi Lecha i Donalda, szybko! Dobrze, podajecie mi ich tutaj, tak, jest, idą do mnie! Jest Donald, chodź tutaj! Przepraszam, dobrze. Chodź tutaj, dziadu, chodź! Przepraszam, uwaga! Moi drodzy, i oto właśnie Lech! Jest tutaj, tak? A tu jest Donald! Zobaczcie, moi drodzy, że w wyniku emocji Donald stracił prawą rękę. Została mu tylko lewica. Donald, nie podpieraj się lewicą. Podpieraj się po prostu na jednej i drugiej nodze. Zobaczcie, i teraz to mój znak. Całują się. Tak? Oni się kochają. Teraz jeszcze z tego tu całuj, tak. I ty. Tak. Jest wielka miłość. Może nawet będą dzieci. Cudowna sprawa. Teraz, moi drodzy, uwaga. Bardzo wam dziękuję za pomoc. Wspaniale połączyliście te dwa pałace. Ja teraz pojadę pod siedzibę premiera, bo tam stoją miliony. A teraz dokonam wypuszczenia gołąbków pokoju ze swojej platformy. Zróbcie tutaj przejście. Uważajcie ostrożnie, nie wywracajcie się na siebie. Żebyście nie mówili, ej, ej, dobra, spokojnie, czekajcie, nie, idziemy powoli, ja nie będę biegł. Żebyście nie zrobił nerwowo, chłopaki, gej, dziewczęta, śmieją się, cześć. Uwaga! Czy są gołąbki? Dobra, uwaga. Proszę, proszę o wzruszającą melodię na połączenie gołąbków. Moment, spokojnie. Uwaga, moi drodzy. Niech ktoś mi trzyma mikrofon. Całą noc moja mama robiła gołąbki pokoju. Wspaniale, gołąbki pokoju. Nie rzucę nimi w was. Całą noc uczyłem je latać. I się nauczyły. I teraz je wypuszczam. Dzięki wam. Niech lecą do pałacu. Zobaczcie, jak lecą. Zobaczcie. Tak. Jeden tam leci w stronę pałacu, drugi w stronę siedziby. I to jest, moi drodzy, właśnie polityka.
To jest idea polityki. Gołąbki niby na ziemi, ale my widzimy, że one lecą. I o to chodzi w polityce. I teraz wam mówię, za moich rządów każdy gołąbek będzie latał. Dziękuję wam bardzo.